Witamy Państwa bardzo serdecznie na naszej pierwszej brzeskiej grze terenowej. Bardzo się cieszymy, że tak licznie odpowiedzieliście Państwo na nasz apel. My gwarantujemy super i świetną zabawę.
Cel? Oczywiście dobra zabawa i wygrana, pierwsze miejsce, bo babki z ekonomika to na pewno wygrają. Więc no, będziemy się świetnie bawić.
Czego się Panie po tym spodziewają przede wszystkim, po tej zabawie?
Dobrej zabawy, tylko dobrej zabawy, niczego więcej.
Zadania wykonujemy w kolejności na mapie, tak jak macie zaznaczone na kartach gry i na mapie. Tak.
Może z tej już wyciągnięte.
One są jednakowe, kolorowe, cztery świata. Jak będę widziała, to
Przy wejściu zobaczycie tajemniczą skrzynię. Jest to początek waszej drogi.
W pozostałych skrzyniach, które musicie odnaleźć, znajdziecie przedmioty niezbędne do wykonania waszego zadania.
No idzie nam rewelacyjnie, właśnie dwie osoby już zjechały, teraz trzecia i zaraz jeszcze czwarta się wspina. Emocje są naprawdę pozytywne. Nie, nie bałam się. Bardzo fajnie, bardzo fajnie zorganizowane. Musimy wygrać.
Ależ dziewczyny chodzą jak wiewiórki.
Jezus.
Ej!
No.
Macie aparat?
Ja mam.
Do powiedzmy herbaciarni było dosyć fajnie, prosto. W kościele było takie, trzeba było policzyć nawę główną, więc Roman dał radę, policzył. W herbaciarni trzeba było użyć damskiej ręki. W paintballu no to co, już męska ręka.
No niekoniecznie. Panie dały sobie radę.
Dobrze, jesteśmy naprawdę.
Jesteśmy, no. Ile nam jeszcze
Brakuje nam tak naprawdę, żeby prawie mamy wszędzie trzy punkty.
Nie, no nie przesadzaj.
To ostatnie widzenie gdzie miało miejsce?
Nie ma zapisanego.
A w związku z czym?
Ona, ona wyjeżdżała do Kędzierzyna-Koźla do swojej córki.
Aha, rozumiem, dobrze. A teściowie jak się nazywają?
Yy, Regina i Horacy.
Gdzie to trafiło?
Nie trafił.
Strzał.
Dobra, cicho, chodźcie tutaj!
Nie wiem, o co wam chodzi w ogóle. Żeby dostać punkt, musicie odgadnąć minimum sześć tytułów. Będziecie sobie wpisywać po kolei.
Ja piszę.
Tak.
Tak.
To jest polskie?
No nie wiem, Wiązów to mi się...
To wy odpowiadacie, nie wiem.
No Wiązów to mi się z Polską kojarzy.
Jest to jest możliwe.
Krwawa jest brzydka.
I krew, ale to jest to samo dalej?
Nie, to już masz dwójeczkę.
Ale zepsujcie to.
W każdym horrorze jest to.
O, To jest straszny film!
Nie, takiego to. Nie.
No, możliwe.
Nie.
Piła? Freddy Krueger, z czego to było? Nie z piły przynajmniej przypadkiem?
Biedronka?
Zarąbiście. Jesteśmy przed czasem, także mamy teraz yy, wolne <laughs> na razie.
Tak, aktualnie mamy trochę czasu.
Bardzo ekscytująco. Zadania nas zaskakiwały za każdym razem. Niektóre nam poszło lepiej, większość znaczy się. Jedno było takie bardzo trudne, no ale generalnie jesteśmy bardzo zadowolone.
Nie no, na brzegu. Ej, pytanie, jak my tam zawieźć, to już tam swoje nie, nie wraca, nie?
Dwa wiosła, dwa kapoki. Trzeba przetransportować cały zespół na drugą stronę. Czas zamykamy po, przy, po tym, jak ostatni zawodnik wysiądzie po tamtej stronie. Tak. Tylko nie taranować proszę kajaka.
Jezusie. Dwa. Ma już.
Kotwica zapisana?
sześć na sześć skończyło już.
Kotwicę kto ma? Zapisałeś?
Atmosfera jest bardzo fajna, pomysł jest świetny. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie jeszcze lepsza edycja.
Mam nadzieję, że paintball będzie dłuższy i będzie więcej zabawy z paintballem.
Nie no, fajnie, fajnie.
No, mogło być cieplej.
Tak, no,
dokładnie.